Jezu. Ona się tu wije. Dobra, robię sobie tutaj coś takiego, tylko że na portal do Twilight Forest. Koszt był niesformatowany przez to pisać. Aha, no to trzeba było to zrobić wcześniej, tak? Chłop nie wiedział, że masz niesformatowany kosz. No i sobie kliknął, no nie, no to sorry, no to twoja wina. Ja stoję po jego stronie. Nie takie złe, może być. Niech to se tu rośnie. Dobra, tu, tu, tu. A tu jeszcze dam. Dobra. Dobra, i teraz tak, trzeba tu kwiatuszki dać. 4 i pyk, pyk. Jest ok, jest ok. Ja już sobie powyrzucam. Dobra. Jest! Twilight Forest. Quest complete. Enter the Twilight Forest. Będzie mój pierwszy raz w Twilight Forest. Okej, odbierzmy sobie już Blank Magic Map. Pewnie w Twilight Forest będę mógł użyć. Dobra. Wskakujemy. Ops. Yes, let's go, nowy świat. O. Diamencik. Dobra. Mam jakieś grzyby dookoła. Jest tu mapka. Uuu. Mushroom Twilight Forest. Jesteśmy w Mushroom Twilight Forest. Tu jakieś dziwne stworki widzę. Tu już coś jest. Tu jakieś jelenie. Możemy się udać do tego. Ale najpierw to chcę sobie tu stworzyć domek. Tu jest jakieś drzewko. Ale to wygląda fajnie. O, ile tego poleciało. A to co właśnie, co to jest? Blank Magic Map. I can see forever. A, to jest po prostu mapka normalna. Bo ja bym chciał ten domek tak zrobić, żeby ten portal był tak jakby w domku. Mamy pierwszy Twilight Forowy deszcz. To kurde, jednak z tego chyba lepiej zbudować, co?
Oj, z tego lepiej. Ej! Ej, lol. Ale fajnie, że można tak łączyć. Czemu ja tu nie wiedziałem wcześniej? Ja chcę tak to mieć. Strasznie ciemno w tym Twilight Forest. Ma być taki malutki domeczek. Okej. Oj. Łodek. Dobra. Taki jakiś balkonik mi się marzy. O, tak fajnie wygląda. Pochodnie na razie. Potem zamienię na te, na lampeczki. O, no i teraz taki malutki, malutka baza. Tu jednak musi być bez okna, tu będą te. Mogę zrobić skrzynki? Ej, czemu nie można zrobić skrzynek tego drewna? No jest. Transwood, Minewood? Aha, czyli potrzebuję skrzynek z normalnego świata. O, można, ale chcę jednak te jasne. Co? A, dobra, mogę wybrać sobie wygląd chyba. Świetna nagroda. Mam skrzyneczki. Ej, dobra, a drzwi mogę zrobić? Też nie można. A drzwi już można. Ładne drzwi, ładne. Tak, tu. Tu. I daszek by się przydał jakiś. Też bym z tego zrobił. Okej. Myślę, że wygląda git. Ej, super. Spontaniczny domek wygląda za. Tylko tu jeszcze trzeba to naprawiać. Może być, może być. Chyba sobie podmienię. Bo tu już też za dużo drewna będzie. Jednak muszę się ich pozbyć.
O. Pięknie. O, tu jeszcze coś się podziało. Super. Dobra, jeszcze łóżko pasowałoby zrobić, tylko że nie mam materiałów. Ale na razie jest ok. Może gdzieś w drodze znajdziemy. Idziemy teraz sobie poeksplorować tą krainę. I chyba pierwsze co... Tutaj zajrzymy. To jest w tamtą stronę. A, oczywiście waypoint. Jest, jest. Domeczek. Dobra, no to <laughs> idziemy eksplorować. A, jeszcze jedna rzecz. Questy. Enter Twilight Forest mamy zrobione. Tak, następny, bo reszta jest zablokowana. Musimy zrobić tak. Pokonać Nagę. Found in forests unlocks the Lich Tower. Czyli musimy pokonać Nagę, która nam odblokowuje Lich Tower. I później będziemy mogli pokonać Twilight Lich i resztę bossów. Dobra, chodźmy tu może najpierw. Wszystko mamy. Dobra, zobaczymy, co to kraina. W ogóle Masz glow. Masz glow. Fajny dźwięk. Okej. Okej. Już widać, co to jest. Co to jest? To jest tylko... O, spadająca gwiazda. Trzeba pomyśleć życzenie. To jest po prostu blok lapis lazuli chyba. O! Świetlik. Firefly. Na head mogę dać. Ale to mi nic nie robi. Piece? Nie. Może trzeba to jakoś przerobić. Okej, zajmę się tym potem. Na razie to pozbieram. Widać, że to świeci. Na razie tak, dużo grzybów, dużo drzew. Ale mamy też pierwszy dungeon. No i chyba do niego wchodzimy. Bo żeby mi nie lagowało, to będzie fajnie. A tam co jest? Tak jest tam niebiesko. Nie wiem, a gdzie tu jest wejście? Po pierwsze. Musimy sobie je sami zrobić? Chyba tak. Dobra, spróbujmy tutaj może. Ej, one dają jaśniejsze światło. Te firefly'e.
Okej. Co to jest? Has made the achievement. Ja mam jakiś achievement. Ej, nie mogę tego niszczyć. To jest jakaś blokada. Ej. To jest ten? Lich Tower? To mogę niszczyć? Nie. I to jest może to Lich Tower. Zobaczę, jak to wygląda. Tak, to jest Lich Tower. Czyli tu nie mogę iść na razie. Stawię sobie tu tylko waypoint, żebym wiedział. Bo mamy przynajmniej już pierwszego bossika do pokonania. O kurde. Chodźmy może w dół. Tak nie możemy tu przyjść. Musimy najpierw Nagę pokonać, żeby tutaj wejść. Tylko ciekawe, gdzie ona jest. Ej, tu jest dużo tych fireflyów. Ja chcę ich trochę nazbierać. Tu jest pełno potworków, ale nie wiem gdzie. Pode mną? Pode mną, coś tu jest chyba. Ej, w ogóle mam książkę. Oj, ja i mój angielski. A, to jest o tej wieży, że tutaj jakaś ten aura ochronna. A, to chyba o tym, że trzeba tą nagę znaleźć. Będziemy szukali, będziemy szukali. Może tutaj będzie, albo tutaj. Na razie chodźmy tutaj. Ale właśnie, pod nami. Okej. Wow. Co to jest? Tu jest ich spawner chyba. Patrzę. O! Czekajcie, ale głośny. Ale śmieszne ziomki. Śmieszny ziomek. Czekaj, to jest ich spawner. A nie, to pająków. Okej, jakaś skrzynka jest jeszcze zablokowana. Live root. Coś do jedzenia, dobra, wezmę to. Wow, ile tutaj ich jest! Tych pajączków trzeba się pozbyć. Jakieś czerwone są. Tu coś świeci na fioletowo. Patrz, jak zapierdziela. Wow! Coś miał chyba przy sobie. Swarm Spider. I Silverfish. Okej, co mam tutaj? A, Iron Boots Protection 1, niepotrzebne. A, tu spawner tak świeci. Myślałem, że jakaś skrzynka albo jakiś może minerał ciekawy. O! A tu co to mamy? A, tu są te pułapki chyba na te świetliki. To właśnie chciałem zrobić. No, uwięziony jest. Mogę to zniszczyć? To to świeci? Ej, najsik! Firefly Jar. O, i kura tu jest jeszcze. Ale nie będę tego zbierał, to sobie stworzę.
A to co? Nie mów, że kolejny boss. Znalazłem miejscówkę z kolejnym bossem. Naga! O, mamy nagę! To mogę już ją pokonać w sumie teraz. Spadająca gwiazda znowu. Jak mogę tu wejść? Shit. O, zniknęła. Firefly. Jezu. Ona się tu wije. <gasps> Gorzej jak mam jakieś te? Dobra, mam 3 totemki. Hello. Hello, hello. Naga. Where are you? Tam jest. Shit. O. Ladzi troszeczkę, ale nie jest groźna. Kurde. Mogę uderzyć ją? Jest! Ale dostała! Ale dostała, ale nie jest straszna. Easy, easy. No, pięknie. Quest zrobiony. Okej. O, i skrzynię mam jakąś. Coś ona jeszcze wrzuciła z siebie, czy nie? Mam, widzę, pełny ekwipunek zawalony czymś. Nie ma jakiejś, nie wiem, główki jej? Żebym mógł sobie położyć? Jakaś skrzynka. O, tu mam, no. Slot. Head. Twilight Naga Trophy. I Twilight Naga Scale. A to po co nam? Możemy sobie zrobić... Co teraz Protection 3 jest? Możemy sobie zrobić napierśnik. I spodenki nagi. Okej, mam 25 leveli, 90 poziom. To mój rekord. 90 poziom. Mój rekord minecraftowy. To tutaj chyba na tyle. Nic tu już nie ma nic ciekawego i specjalnego. Czyli tak, odblokowaliśmy następne zadanie, czyli tę Twilight Leech. Wykonania. Chodź tu. Co dajesz? Co dajesz od siebie? Raw Chital Venison. O, hej. A mogę je hodować? Jelonki? Tak, można. Rozmnażać. Karmić odpowiednim pokarmem, tak jak inne zwierzęta. Pszenica, dobra. Ej, ja chcę to zrobić. Co tu mamy? Jakieś dziwne drzewo. A coś w tym drzewie jest, że tam na górze? Mogę tu wejść? A jakaś skrzyneczka, coś ten teges mogłaby być. Nie ma.
Ja myślę, że to woda, to jest jakiś ciemny las. O ja pierdyle. Okej, no to tu nic nie ma. Przydałaby się elytra. What? Okej. To jest o tym lesie chyba? O, tu coś w tym lesie jest. Jakieś ruiny. Dobra, ej, tu możemy iść. To może jeszcze nie dzisiaj. To ja sobie ogarnę waypoint. Okej, dam sobie tą książkę tutaj. Jeju. Spadam stąd na razie. A i tu druga naga jest w sumie. Druga naga pewnie. Oczywiście. Już mam jedną, nie muszę drugiej pokonywać. Uuu, co to za biom? To jest gwiazda znowu. Tu taka zima jest? Twilight Forest? O wow. Zamrozi mnie to. A tu co, to znowu jakaś podpowiedź. Czyli to mnie mrozi. Wow, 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 wow. Okej. Nie wiem, nie chciałem się tego w sumie sprzedać. Ale zachowam sobie te książki, bo mogą być przydatne. Okej, coś odblokowałem, nawet nie wiem co. Dobra, jeszcze zrobię sobie te jelenie i możemy dzisiaj chyba kończyć. Bo teraz tak. Gdzie je zrobić? Albo tu możemy zbudować. Patrz to, patrz to. Wejść do kopalni. Z jelonkami. Dobra, i teraz tak, po jelonki. Tutaj chodź, tu, chodź, chodź, chodź. Ucieka, ucieka, ale zaraz przyjdzie. O, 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 o. Dobra. Nie chcę przyjść po dobroci. Po złości. Chodź, chodź. Jest jeden. On wyje, lol. Dobra, dwa. Chodźcie.
Ja im pomagam. Kokosik, żeby przetrwały. O. Cyk. I cyk. I jest baby. Baby deer. Baby deer.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.